Widzowie, dzisiaj lecimy do fryzjera i żeby było ciekawiej, to idziemy do najtańszego fryzjera i najdroższego fryzjera. Jak widzicie, z moimi włosami jest już trochę ciężko. I najtańszy fryzjer będzie kosztował około czternastu piętnastu złotych. Tyle to ja stary płaciłem piętnaście lat temu i byłem dzieckiem i wtedy płaciłem zdychę za strzyżenie. Mam pewne obawy, o których zaraz wam opowiem i pokażę, bo jak zobaczyłem w Google, to delikatnie się wystraszyłem tego najtańszego fryzjera. Poza tym też chciałbym wam pokazać, gdzie tutaj mieszkam, ponieważ aktualnie w ogóle jestem na Phuket w Tajlandii. Wszyscy influencerzy latają teraz do Tajlandii. Pokażę wam, w jakiej willi mieszkam, bo jest niesamowita. Niesamowita jest przede wszystkim za to, ile płacimy za nią, bo cena tego jest jakaś... Jest dobrze? Jest tanio. Jeszcze pewnie zadzwonię do swojego fryzjera, który jest w Polsce. Niech on oceni, jak to mi zrobili. Czy, czy dobrze wyglądam, czy źle wyglądam. Fryzjer za piętnaście złotych. To już nawet nie chodzi o, o cenę, bo to, że jest tani, to nie znaczy, że będzie zły. Natomiast wzg- zaatakowało go. Na przykład interesują mnie względy higieny i tego, jak on te roboty wykonuje. Zaraz wam pokażę zdjęcia wykonanych dzieł. Lecimy taksówką, bo to jest dwanaście kilometrów stąd. Co do całego fryzjera, raczej barbera, cztery przecinek siedem oceny. Później wszedłem sobie w te zdjęcia i tutaj jeszcze jest ok, tu jest ok. Tajska chata w górach, fryzjer, ale tu już kurde zastrzyżenie stuwa. Ile to jest? dwanaście złotych pięćdziesiąt groszy. Ale najbardziej mnie zaskoczyło ten, to cięcie, nie wiem czy, no naprawdę boję się tego, co tam zostanę i jak to będzie, więc bądźcie bardzo proszę ze mną i przeżyjmy to razem. Kurde. Z drugiej strony to tylko włosy, odrosną. Co nie? Odrosną.
Jak cię faktycznie źle ostrzyżę, to będzie problem. Tutaj na zero, tutaj ci trochę włosów zostawić na...
Patrz, co w ogóle jedzie z nami.
To jest kot w końcu.
Słodki kotek. Dobra, jak zawsze ja musiałem coś odwalić i wpisałem zły adres. <laughs> Dobrze, że ogarnąłem teraz, a nie na miejscu. Mam nadzieję, że dowiezie nas pani. Dotarliśmy. Nasz barber jest w sąsiedztwie warsztatu motocyklowego. Gdzie jest zamknięte? Jest.
Przyznaj się, że wiedziałeś o tym.
No nie wiedziałem. Wracamy tu po prostu. Zamknęli nam przed oczami.
Było otwarte, <laughs> tylko przestało być otwarte, kiedy tu przyjechaliśmy.
Dobra, nie poddajemy się. Lecimy do kolejnego barbera. Mam nadzieję, że nie zamkną nam przed oczami lokalu. jedenaście minut stąd i ma bardzo fajne fryzury. Widziałbyś mnie w takiej fryzurze?
Eee, eee, eee.
Ja też ciebie nie. Lokal wygląda, no jest dobrze. Oby tylko było otwarte.
Zaraz udaru dostanę. Karol, daleko jeszcze?
To czterdzieści metrów.
Mówiłeś to piętnaście minut.
Faktem jest, że jest tak gorąco, że nawet taka droga dziesięć minut, którą idziemy, to jest jakaś mordęga.
Ty jeszcze masz mało włosów na głowie.
Zaraz jak chcesz, to pójdziemy i ci je obetniemy.
I co?
Mamy barbera, tylko niestety musimy tutaj wrócić za półtorej godziny, bo powiedział, że ma dużo klientów. Wtedy lecimy z moją fryzurą.
Nawet nie wiecie, jak tu jest gorąco. Jestem wkrętarką udarową.
Żeby się ochłodzić, wpadliśmy do Starbucksa tajskiego. Problem jest taki, że ja nic nie rozumiem, ale najprawdopodobniej wybiorę najbardziej szaloną rzecz. Nie, najbardziej szalona rzecz to jest blue latte, czyli latte, która jest niebieska.
Tak.
A ja wybiorę to.
Wybrał to na twoim miejscu.
No to wybierzesz ty to, ja wybiorę to. Czyli Patryk bierze blue latte, tak? Poświęcił się dla widzów.
Bo ja się tego bałem. Dzięki.
To jest jakiś syrop po prostu niebieski, czy to jest...
Najlepsze jest to, że nie mam pojęcia, czym jest to niebieskie.
Już wiem, to jest denatura. Poziomka trzynaście, pamiętamy cię.
Od tego słońca totalnie mu się odkleiło. Zobaczcie. Taki swojski Starbucks, powiem wam. Górko górno. Nie śmieję się, że to jest Starbucks, bo się śmieję. Mówię to dlatego, ponieważ logo mają jak Starbucks. Dostałem jako pierwszy napój. Zaraz jeszcze zobaczymy tą kawę Patryka, bo jej chyba jestem najbardziej ciekaw, mimo że nie jest moja. Tu jest związane w ogóle ręcznikiem papierowym. To nie wiem, jaki jest sens, czy żeby zakryć to logo. Chyba nie, po prostu, żeby nie było wam zimno w rękę. No wygląda to ciekawie, coś tutaj pływa. No wygląda jak denaturat. Znaczy nie wiem, jak wygląda denaturat, bo nie miałem styczności. Jak smakuje? Mm. Nie no, jeszcze się napiłem. Poczekaj. Tak serio soda, ale z masą, masą cukru. Czyli nic nie mam do cukru, bo lubię cukier, ale tutaj jest aż tego za dużo. Jakbym pił jakiś syrop po prostu. Ale wypiję, żeby się nie zmarnowało. No i te truskawki tutaj pływają. Kosztowało to siedem złotych, więc jest dobrze, jest tanio.
Czekamy na kawę od piętnastu minut już.
Nie wiem, mam nadzieję, że ona przyjdzie w końcu, mimo że.
Właśnie się dowiedzieliśmy, dlaczego Patryk tak długo czeka na swoje zamówienie. Nie zamówiliśmy tego, tylko my. Już zamówiliśmy i zaraz będzie, Patryk, twoja kawa z denaturat. Wciąż słodkie. Myślałem, że jak się te kostki rozpuszczą, to będzie lepiej, ale nie jest.
Musisz trochę słomkę wyjąć.
Lifehack od Patryka działa. Teraz wypiłem dużo wody. Tak źle, tak niedobrze. Prawdziwy Polak. No najlepsze, trzeba najdłużej czekać.
Na zdjęciu było trochę lepiej. Długo wyczekane.
Szczerze nie wygląda to zbyt apetycznie.
Smakuje jak kawa.
Daj mi łyczka. Smakuje jak kawa. Dotarliśmy. Ale nikogo nie ma. Wszystko przeciwko nam, ale to miejsce ma naprawdę niezły klimat. Tutaj macie cennik.
Tanio.
Co z tymi moimi włosami będzie?
Tutaj ci robimy fejda.
Zarosłem strasznie. Zależy mi na moich włosach i w Warszawie to tak chodzę do jednego fryzjera, do którego pewnie zaraz zadzwonię. No ale kurde, już musiałem. Musiałem tutaj już pójść, bo jestem za długo. I zaraz wam wyjaśnię, dlaczego tutaj jestem tak długo. Przechadzając się, zwróćcie uwagę, że ten gość ma certyfikat, więc to nie jest tak, że to jest jakiś przypadkowy ziomek, który wziął sobie nożyczki i zaczął ciąć. Tylko on ma certyfikat, więc zna się na fryzjerstwie. Tak sobie tłumaczę. Czemu tu nikogo nie ma? No już czekamy tutaj z dziesięć minut. Dziwnie się czuję, no przecież mógłbym wziąć z tego lokalu wszystko tak naprawdę. Ludzie tutaj to mają zaufanie do siebie. To mi się podoba.
Twoje włosy też tam będą.
Kolejne minuty lecą i tak sobie myślę, że może ten ziomek pomyślał, że my chcemy po prostu nagrać w jego lokalu, a nie to, jak on mnie obcina i on może po prostu sobie poszedł, zostawił lokal otwarty, chodźcie, nagrywajcie i kiedyś se wrócę. No bo to jest nie... No dobra, może się spóźnia po prostu. Ja też się zawsze spóźniam, ale to jest dziwne, no zostawić lokal otwarty, normalnie, wszystko jest odpalone. Hello.
Zostawił torbę, więc na pewno zaraz przyjdzie. Nie pomyślałbym, że skorzystanie z taniego fryzjera w Tajlandii będzie aż tak trudne i myślę, że to będzie łatwe, proste i wygodne. Że on serio pomyślał, że chcemy nagrać jego lokal i sobie poszedł. Chłopa nie ma, przepadł. Był i znikł. Test fotela. Daj okejkę. Jest wygodnie, myślałem, że będzie jakiś taboret. Sprawdzałem, to tak standardowo to jest trzysta, czterysta batów, oczywiście zależnie od miejsca, a tu jest sto pięćdziesiąt, więc no jest to niższa cena niż pozostałe. No ale w Polsce też możecie pójść do taniego fryzjera. O, napiszcie mi w komentarzu, ile płacicie za fryzjera. Jestem ciekaw, bo jak sprawdzałem w Google, to średnia w Polsce to jest od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu, osiemdziesięciu. O, idzie pan. Sawadika.
Sadika.
Sawadika. No problem.
No problem.
Dobra, pan przyszedł, czyli będzie cięte. Już myślałem, że naprawdę się źle porozumieliśmy i on mnie zrozumiał, że chce po prostu nagrać film w jego lokalu. Chłop przychodzi i se nagrywa film u niego. Co myślę, to problemem może być nie higiena, jakość wykonania jej usługi, tylko komunikacja. W Tajlandii często nie dogadacie się po angielsku. Na plus jest to, że wszystko odkaża, więc okej, nie, nie ma tragedii, bo myślałem, że wiecie, tymi samymi nożyczkami tego samego ziomka se tnie. A tutaj jest dbałość o to.
Little bit นะครับ ยูทูบเบอร์ครับ
Yeah, little, little bit. YouTuber from Poland. Nobody watch me. Do Tajlandii, czemu tutaj jestem, o co chodzi. Bardzo mi się tutaj spodobało. No i ja zapracowałem, ale też jestem takim farciarzem, że mam możliwość pracy zewsząd, gdziekolwiek jestem, więc stwierdziłem, że chciałbym choć raz w życiu tak polecieć na dłużej, na miesiąc, dwa, więc po prostu wziąłem Patryka i polecieliśmy. Też się rozstałem, więc tak naprawdę nic nie trzymało mnie w Polsce. No i polecieliśmy. Jesteśmy już tutaj miesiąc. Tęsknię za Polską, tęsknię przede wszystkim za ludźmi, za wami, bo jednak takie spotkania spontaniczne gdzieś w Warszawie zawsze były miłe, więc wracam. Nie wiem jeszcze kiedy w stu procentach, ale najprawdopodobniej pod koniec maja. Tutaj siedzimy, odpoczywamy, nagrywamy, ale brakuje mi Polski. Naprawdę jest, no jest tęsknota. Nie pomyślałbym, że aż taka. Plus też powodem tego, że tutaj jestem, było to, że potrzebowałem trochę motywacji do nagrywania, bo jak widzicie, ostatnio na YouTubie pojawiały się odcinki raz na miesiąc, raz na dwa miesiące. Tego, że po prostu mi się nie chciało. A jak mi się nie chce, to stwierdzam, że lepiej nic nie nagrać, niż nagrać gówno, więc wolałem nie nagrywać przez miesiąc, dwa. No było mi z tym źle, że was zaniedbuję, natomiast no potrzebowałem właśnie wyrwania się, polecenia gdzieś daleko i nabrania nowej motywacji, nowego spojrzenia, bo na przykład jak przeprowadziłem się do Warszawy, to wtedy miałem największą motywację do nagrywania i właśnie tutaj też tak mam, że w ciągu trzech tygodni z Patrykiem zrobiliśmy więcej niż w Polsce zrobiłem przez trzy miesiące.
Pretty good. You look really good, yes.
Thank you ครับ
Mm.
What is the price?
one fifty ครับ
Kurczaczki, jaka fryzurka.
It's okay. Thank you. Thank you very much.
Thank you, thank you.
Jestem zadowolony, co prawda jest krócej niż zawsze. Największym problemem była komunikacja, ale gościu super, zapłaciliśmy mu więcej w podzięce, także bo pozwolił nam nagrać, plus, no kurde, bardzo tanio było, także mam nadzieję, że ta kasa mu pomoże. Bardzo mi się podobało. Daję okejkę, a teraz kolorowanie włosów u najdroższego fryzjera w Tajlandii. Ale najpierw idźmy coś zjeść. Dawno nie miałem tak krótkich włosów. Burger King i to ma być spicy. Mamy też frytki. Frytki jak frytki są ok, muszę jeść.
Jak?
Mocne, osiem na dziesięć.
Ale ci kapie.
Mięsko dobre. Po prostu Burger King w Polsce. Natomiast spodziewałem się czegoś ostrego, a nie jest ostre. Trochę się zawiodłem. Najedzeni, humor się poprawił, bo powiem wam, że wkurzało mnie wszystko. Jak jestem głodny, to jestem wściekły. Może nie wściekły. Dobra, dzwonimy do Łukasza, zapytać o moją fryzurę, zapytać jak w Polsce. O, cześć!
Dzień dobry. Tak, bo to jest jajko wielkanocne.
Dobrze cię widzieć.
No pokaż mi tą swoją nową. No dobrze, no, przeżyjesz. E, czy ty wracasz?
Tak, w maju, pod koniec.
To w pierwszym tygodniu się widzimy.
Czyli jest źle.
Nie, nie jest źle. Będzie lepiej.
Myślałem, że Łukasz na moją fryzurę lepiej zareaguje, ale myślę, że na mój kolor może, może lepiej zareagować, ponieważ będziemy kolorować moje włosy. I Patryk wpadł na genialny pomysł, że po prostu pierwsze co zobaczy, to będzie kolor moich włosów i pierwsze co zobaczył Patryk było jego czerwonym telefonem. Patryk chciał, żebym miał kolor włosów jak Michał Wiśniewski, także będę miał kolor jak Michał Wiśniewski. Co do najdroższego fryzjera, barbera tutaj w Tajlandii, to wygląda tak, że możecie znaleźć coś drogiego, co będzie kosztować sto dwieście złotych, ale trzecią opcją, najdroższą, jest to, że ziomek przyjeżdża wam na chatę i was strzyże i ogarnia wam włosy. I z tej opcji skorzystamy, więc czekamy na naszego fryzjera barbera. Zmieniam kolor włosów na Michała Wiśniewskiego. Co do ceny tego fryzjera jeszcze nie wiem. Jak przyjedzie i zapłacę, to wam powiem, bo się wtedy dowiem, ale podobnież jest drogo. Dużo drożej niż w Warszawie. W Warszawie zawsze jest drogo. Czas na obiecany house tour i od razu mówię, że jestem po najdroższym fryzjerze i kurde, po prostu oglądajcie do końca, zobaczycie, co się z moimi włosami stało, ale teraz szybko pokażę wam, gdzie mieszkamy, za ile mieszkamy, bo to jest najlepsze, ale uważam, że jest naprawdę dobrze. Jest kurna, no w tej cenie. Chodźcie. I od razu na pierwszy rzut oka mamy basen. Się wbił w ten basen, ale no chcę wam jeszcze pokazać chatę. Po lewej jest salon. Tutaj raz, dwa, trzy, trzy sypialnie. Jesteśmy tutaj w trójkę, a tak naprawdę docelowo może tutaj być nawet sześć osób. Wejdźmy najpierw do salonu. Salon jest naprawdę zajebisty i to, co mi się najbardziej podoba, to to, że jest bardzo wysoko. Bardzo wysoko. Mamy stół, mamy miejsce chillu, gdzie można sobie usiąść, obejrzeć telewizję, bo za tymi drzwiami nie jest przejście do Narni, a telewizor. No i upchaliśmy cały bałagan, więc do tego jest zamknięte i niech będzie zamknięte. Miejsce, w którym najwięcej spędzam czasu, a mianowicie kuchnia.
Tak naprawdę to tutaj jest klima i najbardziej leci zimno, a tu jest strasznie gorąco, więc właśnie tutaj spędzam czas, ponieważ jest mi wtedy zimno. Tutaj jest mój pokój, ale do niego wrócimy na końcu, bo jest najlepszy. Sorry, Patryk. Zaczniemy od pokoju Patryka. Tu jest taki okrąg i tu jest nasze po prostu podwórko. Tutaj jest jeden pokój, gdzie mieszka Piotrek. Do niego nie będziemy wchodzić, bo po pierwsze go nie ma, po drugie nie wiem, czy sobie życzy, a po trzecie Patryka pokój wygląda identycznie. No może nie identycznie, ale jest to samo. Nie ma nic tam więcej. Tak wygląda pokój Patryka. To, co jest tutaj najważniejsze, klima. Bez tego nie dałoby się tutaj przeżyć. Patryk kupił sobie zajebiście słodkiego pluszaka. Nie wiem, jak się nazywa, ale jest zajebisty.
Nazwałem go Bao. Ciebie pojebało. No i najbardziej zwyczajna łazienka na świecie.
Zwyczajna? Nie wszyscy mają bidet.
Co, co ty robisz?
O fuck, ty.
Co ty? Co ty?
Przylało się. Co jest?
Co, co ty robisz?
Jak to wyłączyć?
Nie wiem, no kurwa. Wszedłeś mi do pokoju i co ty robisz, stary?
Zajebista chata, ty. Prysznic.
Niesamowite.
Jest to by jak pokój hotelowy, ale uważam, że jest tu wszystko, co potrzeba.
Najważniejsze jest to.
No.
Lampion. Czekaj, gdzie go? O! Dobra, nieważne.
Chodźcie teraz do mnie, bo ten pokój się różni od tych dwóch pozostałych. Sypialnia wygląda w następujący sposób. Jest chyba większa, nie? Ale łóżko jest z tych samych rozmiarów. To, co mi się najbardziej podoba, to to pomieszczenie. Jest to łazienka! Że jest wanna. A ja uwielbiam wannę. Jest też prysznic. Są nawet kamienie. Tutaj muszę zadać jedno ważne pytanie i zastanowić się nad tym, dlaczego za moimi plecami nie ma lustra, bo tego totalnie nie rozumiem. Na przykład golę się i zamiast patrzeć, jak się golę, to ja muszę się golić i iść z maszynką tutaj, <laughs> golić się i wracać do zlewu. Kto to kuźwa wymyślił, żeby lustro było po tej stronie? Może to ma jakieś zastosowanie, ale ja tego nie rozumiem kompletnie. No i co do ceny. Jaka jest cena? Cena jest zajebista, ponieważ wynajem na jeden dzień tej willi kosztował nas sześćset złotych. Co daje nam dwie stówy na osobę, a w najlepszym scenariuszu, jak wynajmiecie w sześć osób, to wyniesie was stówę za dobę. Aż sprawdziłem sobie w Polsce, jak to wygląda i na przykład w Gdańsku, żeby sobie wynająć coś, to tak średnia cena to jest pięćset złotych. I to wtedy macie z reguły jedną sypialnię. Wiem, nie ma co porównywać Polski do Tajlandii, to są dwa różne światy. Natomiast działa to na wyobraźnię dosyć mocno, także dajcie mi znać, czy to jest... Nie no, ja uważam, że to jest mega tanio. Dwie stówy za dobę, za willę z basenem. Powalone. Teraz możemy wracać do naszego najdroższego fryzjera, ale czy najlepszego? Jest mocno, widzowie. Barber, który przyjeżdża, wrzucił na Instagrama, że jedzie do mnie i <laughs> wrzucił mój profil. Tego się nie spodziewałem.
Naprawdę?
Tak, no już pan, niesamowite. Nie no, jestem zaskoczony. I też nie wiem, jak to będzie wyglądać. Co, na stołku sobie usi- Nie wiem, nigdy nie miałem barbera z dostawą do domu, jakby to nie brzmiało. I trochę się boję tego koloru włosów. No dobra, czekamy. Hi, nice to meet you.
Hello.
Four, four hours ago. It's good.
Yes.
I think it's good.
When I go by, they don't have black.
Uuu.
Jest nawet różowe lusterko.
Wszystko przygotowane.
The barber is good, but I, I can do something.
Okej.
What is it?
Gościu mi pokazał, że kolor jest robiony w Niemczech.
Uuu.
No na razie zaczyna się dobrze, ale pochwalił naszego barbera poprzedniego. Mówiłem, że jest zajebisty, ale powiedział, że chce trochę delikatną poprawkę zastosować, więc zobaczymy. No i trochę się boję tego koloru. Chłop ma kolor z telefonu.
Are you ready, Karol?
No, I'm not ready for this color. Przed kolorkiem drobne poprawki. Sprawa jest taka, że co innego to jest bycie barberem, a co innego kolorowanie włosów. Przynajmniej tak uważam, że nie zawsze to, że potrafisz ciąć, to nie znaczy, że potrafisz zrobić ładnie i dobrze kolor, nie? Więc to jest ciekawe. Kurde, jeszcze jakbym miał barbera, który mi przychodzi do domu, to już w ogóle bym nie wychodził z domu. To byłoby straszne.
Ty już i tak nie wychodzisz z domu.
No właśnie, ale wtedy to już w ogóle nie miałbym powodu, żeby wychodzić. Bo tak to raz na miesiąc muszę wyjść, nie? Bo mi wyrywa resztki włosów.
Are you ready for the color?
Mogę uciec. Mi się wydaje, że ziomek pierwszy raz robi, będzie kolorował włosy. Wie co robi?
To najpierw trzeba rozjaśnić chyba, a później, nie, nie, nie znam się, ale jak ja miałem robione.
A tak mówię, że taki bordowy ciemny będzie, więc...
Powinien rozjaśnić, a później nakładać kolor.
To jest drogi barber, więc ty się nie znasz. Tak naprawdę to Piotrek ma rację.
Czy już jasne włosy.
No nie wiem, dobra, dobra, już dajcie spokój.
Odrośnie.
Nakłada. Najśmieszniejsze, nie wiem czy dla mnie, będzie tak, się okaże, że ten tani barber był lepszy od tego drogiego. Myślę, że on się uczy na mnie. Ciekawe, ile będzie mnie to kosztować.
Ja myślę, że będzie dramat, bo bez tego rozjaśniania nie będzie dobrze.
A według mnie będzie super.
Ja nie wiem, według mnie to ja, ja po prostu już nic nie wiem.
Wyglądasz jak trochę jak Elmo.
Tylko przypominając, Elmo wygląda tak. Naprawdę wyglądam jak Elmo?
Coraz bardziej.
Nie, no ten ziomek musi wiedzieć, co robi. No.
I think it's perfect red color for him.
Dobrą gadkę ma. Thank you, thank you.
No.
No tak obserwuję i tak właśnie myślę, że kogoś mi przypominasz i nie wiedziałem kogo, ale teraz już wiem.
Że nie tylko włosy twoje będą czerwone.
A co jeszcze?
Skóra jak wtarte.
No co ty gadasz?
Perfekcyjnie. No nie zejdzie, nie zejdzie.
Mówię ci, no. Tańszy fryzjer może być lepszy. Czemu on się śmieje? Czemu on się śmieje? Powiedz mi.
Welcome to Thailand.
A,
Co to ma znaczyć? Co on...
no tajski luz.
It's gonna be perfect.
Jest.
Gościu bardzo tak się zestresował i tak kurczowo chodzi i lata wokół mnie, jakby coś poszło nie tak, ale nie wiem, no.
No nie, no bo...
Worry about himself.
No, no.
Why you look worried? <laughs> Don't be worried.
Joking.
<laughs>
Joking.
Nie, nie, I don't worry. Ciekawostką, nasz barber ma metkę od koszulki. Zapomniał zdjąć. Ale raz tak miałem, że na mieście byłem w koszulce i zapomniałem zdjąć metki, latałem z metką i dopiero wróciłem do chaty i ogarnąłem, że nie odciąłem metki. Więc jak mnie widzieliście z metką, to nie znaczy, że się chwaliłem tą metką, tylko po prostu zapomniałem. Ja później nie oddawałem tych ciuchów. Powiedział, że czterdzieści minut będę musiał poczekać i zmyć i wtedy się pokaże kolor. Nie no, nie wie co robi.
Mi się bardzo podoba.
Zobaczymy. Barber już wyszedł. Piotrek, reakcja na moją fryzurę, bo jeszcze nie widziałeś.
Czekaj, czekaj, poczekaj. Aż przyniosłem binokle, ja nie chcę tutaj uronić.
Dobra, uwaga, uwaga. Piotrek najbardziej sceptyczny. trzy, cztery.
O, dobra, jest późno, muszę ochłonąć i jutro sobie to podsumujemy z rana, bo ja muszę to przemyśleć i jeszcze Patryk też ma jedną rzecz, więc on też pokaże, co mu się stało w, z włosami. Widzowie, ja już ochłonąłem, mogę wam się pochwalić moją fryzurą, a jak tutaj jesteście, to napiszcie siema Michał Wiśniewski. Dzisiaj możecie mi mówić Michał Wiśniewski. Patryk jak zobaczył moją fryzurę, to też sobie czegoś zażyczył i chciał czegoś takiego, a dostał coś takiego. Średnio to wyszło.
Ja też nie chcę być niemiły, ale po prostu może pan robił to pierwszy raz i chciałem grzyba, a wyszło U F O.
A ja, moi drodzy, wyglądam... Powiedzcie mi, że to się po prostu zmyje jak najszybciej, ale po prostu ten kolor jest tak intensywny. No i z tego wszystkiego puenta jest taka, nie zawsze tanio znaczy źle, a nie zawsze drogo znaczy dobrze. I to wszystko kosztowało nas czterysta trzydzieści złotych. Nie warto było.